Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr. Witam was już w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mount & Blade Warband. Dobra, kasa mi się troszeczkę zwiększyła, pokonywałem trochę turniejów. A, zapomniałem sprzedać przedmiotów. Dobra, jak widzicie, znajdujemy się przy tym zamku. Oni są chyba skupieni przy tym ataku, tak więc ludzie do boju. Próbujemy to podbić. O, ale będzie fail. O Boże. <laughs> Dobra. Nie, ja wiem, że moje oddziały zostaną zmiecione. Ale po prostu, no trzeba czasami się zabawić, nie? Po całości. No doczekajmy, w dzień będziemy walczyć. Dobra, prowadzimy żołnierzy do szturmu. Choć dostaniemy w pierdziel ostry. Ale zabawić się zawsze można, ludzie, kurde. Nie będziemy tak cały czas w każdym odcinku uważać, że o, oni są silniejsi, taki tam. Nie, nie w tym odcinku przynajmniej. Tym spróbujemy wykonać misję niemożliwą, czyli podbić ten zamek. Będziemy szarżować jak najszybciej, żeby dojść tylko do murów. A, już tam widzę jednego z lordów. Ma ten swój unikatowy hełm. A już moje dostają. <laughs> Już będzie w pierdzie. Jest Borja, on nas uratuje. Szkoda, że Marnida nie ma. Trzeba będzie go poszukać. Dobra, panowie, dostajemy się szybko. O, ja pierdzielę. O, wow. Ale mam głośno słuchawki, czekajcie. Nie wiem, czy ja w ogóle kogoś zabijam, ale jest tylu ludzi. Ja pierdzielę. Kogoś zabijam. No dobra. Czekajcie, muszę ściszyć słuchawki, bo to zagłusza mi tak. Teraz? O, teraz dobrze. Ja pierdzielę, jak ten zamek jest dziwnie skonstruowany. Dobra, tych strzelców przede wszystkim spróbuję wybić, chociaż tam moi zginą. No ale cóż. O wow. Już od kogoś dostałem, nie wiem od kogo. No ale, no kurczę, teraz za cicho. Kurde. Gincie, żeż. O, przyszedł mój, ale za późno. Z pomocą.
Dobra, idziemy z powrotem. No, troszeczkę wybijamy ich, nie powiem, ale już wsparcie dochodzi, tak więc zaraz dostaniemy piernicz. Opalasz się, wojowniku, w zbroi. Miło. Jakbym miał tu jakiś łuk, byłoby super, bo ja zanim się tam przedostanę, to... No wiecie. Trochę czasu minie. Tam jest gdzieś jakieś zejście? Chyba nie ma. No nie, no panowie, musicie mnie przypuścić. Musicie. No już idzie jakiś elitarny oddział. No, już nie mamy wsparcia. Jej! No, tylu nam zostało, tak więc. Bosko? Bosko jak nie wiem. Idę tych kuszników wybić przede wszystkim. Bo to przez nich moi giną. No nie, no jakieś uzupełnienia jeszcze przybyły. Ale pod tą górę się ciężko idzie. Ja pierdzielę. W sumie tu mamy zbroję, która waży ponad 20 kg, to nie ma co się dziwić. Okej, mogę po tobie kuszę wziąć? Dzięki. A z kuszy nie umiem strzelać. Nie, to taka zabawa. To ja wolę przyjść toporem, łeb komuś odciąć i... No już przegrywamy. No nie. Ała. To może ja postrzelam. Jak oni tu mają tych swadiańskich rycerzy, to ja się nie dziwię, że my dostajemy pierdziel. Nie, no ja nie chcę kuszą walczyć, bez jaj. Problem w tym jest... O wow. Że oni mają maczugi. Dobra broń. Nie, moi zostali już wbici. Nie. No to kilku jeszcze jest. Po łbie go, po łbie. Skąd wy się bierzecie? Ja się pytam. Ja się tu was grzecznie pytam, skąd wy się bierzecie? Chyba uzupełnienia przychodzą, czy nie? Ktoś tu idzie. Aha, bo oni spadają na dół. Stąd przychodzą. Ła, no ja tak pod górę nie będę walczył. Chodź tutaj, na równi. Zobaczymy, czy będziesz mądry. Nie, moi ludzie giną. Spróbuję ich wspomóc jak najbardziej.
Ło, ilu nas zostało? O, jeszcze wsparcie doszło. Mhm. O, ile kuszników. Na pewno ich zabijemy. Na pewno. Dobra, gotówki zarobiłem, to mogę kolejnych ludzi sobie zrekrutować. Jakby co. Miał być taki odcinek odprężający na zaatakowaniu ich polegający. O wow. Jakby oni z tych strzał nie strzelali do mnie, by było bardzo dobrze. Się schowam za schody. Mhm, schowam się. Mhm, pewnie. No dobra, przegraliśmy. Zobaczymy, ilu zabiliśmy. Zabiliśmy ich 173, 185. Zraniliśmy ich. Kasy straciłem. A tam. Rodukowie przyjdą z odsieczą. <laughs> O Boże. Dobra. Wow! O, for fuck's sake. Mhm. Dobry pomysł był. Oni tam byli. Mhm. Byli tam, ale... No niestety takie siły i tak nie pokonałem. A Boże, Wajserr, grasz jak ciota. Aż troszeczkę jednak żałuję, że nie udało mi się tego podbić. Ile ja mam kasy w ogóle? 17 tysięcy, no. <laughs> Wyszedłem tyle, ile miałem na początku bez tych turniejów. Ale jak posprzedaję jeszcze trochę rzeczy na rynku, to też zarobiłem sporo. Myślę. Te konie powinny być dużo warte na górze. W sumie ten jeden koń. Nie, nie jest warty dużo. Oj, nie, jedzenia nie, nie. Dawać mi tu moje jedzenie, rybkę i zboże. Wszystko? Dobra. No, nie ma miejsca w ekwipunku, handlarz. Wow. 18 tysięcy. 28, tu niedługo powinna przyjść tak jakby wypłata, bo zarobimy z tych... Z naszego handlu. No dobra, to co, werbujemy. Kurde. Ajajaj. Blisko było w każdym bądź razie. Było około ich chyba 220. Tak więc 185 zabiliśmy. Ale szkoda, nie powiem. Szkoda jak nie wiem. O, jeden rekrut. Yeah! Rekruci to jest potęga ogólnie.
<clears throat> Dobra, idziemy na nasze tereny. W sumie jak jeszcze ich... Nie, to już chyba Rodokowie przejmą ten ostatni zamek. Tak myślałem, że jakby Rodokowie nie przejęli, to ja mógł ich przyjść do nich i dobić. W ostateczności, bo jeszcze kasy mam trochę. No ale nie wiem. Tak czy inaczej tutaj zrekrutujemy sobie kilkoro ludzi. Jeżeli mamy mieć z Rodokami wojnę, to nawet dobrze, bo oni mają obszerne królestwo. Myślę, że sprawnie mi pójdzie plądrowanie ich wiosek, no i zarabianie. Oho, no pułapka. Myślałem, że się coś zwiesiło. Bandyci, muszę się na was wyżyć w ostatnich niepowodzeniach mych. Zarówno emocjonalnych, jak i przywódczych. Co ja gadam? Co ja gadam? O, nikt nie przychodzi. Dzięki za wsparcie, dzięki. Wow, jeszcze lepiej. Też dzięki. Ogólnie lipa, bo teraz mogą nas bandyci złapać. No co jest? Czemu nie przychodzicie do mnie? Kurwa, nordowie jedne. Mhm, tak. Pokój mamy z Kagitami, ale teraz mamy z powrotem z wzmocnionymi Wagirami, bo w ostatnich wojnach trochę przerwy mieli. No i pewnie się odnowili. Czy odnowili? Nazbierali ludzi. Mhm. A ja jeszcze mam tyle ludzi. Yeah. Musieli nową wojnę wypowiadać. Musieli. Akurat w tym momencie. A ja pierdzielę. Daj mi jakiś zamek, bo ja... Aż nie, <laughs> nie. Co to ma być? Co to ma być? Ja się pytam. O Boże. Ach. Ja pierdzielę. No i znowu wszystkich ludzi straciłem. Prawie wszystkich. 5 mi zostało. Bosko.
No, jeszcze wioska splądrowania ludzi, do której chciałem iść. A cóż, pozostaje mi iść teraz na posiadłości Kergitów. Skoro z nimi mamy pokój, tam będziemy cokolwiek kminić. Ach, grabieżcy. 40. Bosko. Grabieżcom to jak kurde dam wpalić. O nie. A z takimi ścierwami to nie będę się akurat dawał. No. I Mira tylko dziwnym cudem nie odeszła ode mnie. Prawdziwa przyjaciółka. Dobra. No bandyci to nawet mi nic nie zrobią. Kamykami rzucają. No. Dawajcie, no co? Ło! Konia tylko przybijacie, ale nie mnie coś. O, już i Mira leży. Wow. Wiecie, nawet bandyci ją potrafią podbić. Ogólnie grałem sobie dzisiaj w Mount & Blade Ogniem i Mieczem. Strasznie brzydka grafika w tej grze jest. <laughs> Gorsza niż w Warbandzie. Warband chyba został wcześniej wydany. Tak więc dziwne. I także strasznie słabo jest Ogniem i Mieczem zoptymalizowane. Zrobiłem test, nagrałem kawałek filmu i niestety muszę grać na wysokich detalach, a nie na ultra. Słaba optymalizacja jest. Muszę wam powiedzieć. Gdzie są moi rekruci? 4 rekrutów jeszcze gdzieś tam zostało. Wow, jeszcze nawet nie przyszli do mnie. Czyżby oni się wycofali? Mhm. Dobra, ostatni bandzior. Nie, tam jeszcze jest daleko. A, on zaraz ucieknie mi. Dwóch nawet ucieka. Tam gdzieś jeszcze jeden chyba uciekł. Dobra, oni już uciekli. A nie, oni z... Aha, dobra. O, awans. Yeah. 3 pichorów mamy. Jest progres.
Uuu. Dobry flacon, warty dużo. To się też sprzeda. Ogólnie mamy bardzo mało jedzenia, będziemy musieli również sobie kupić. Troszeczkę. Ja pierdzielę, przecież dopiero mi się teraz przypomniało, jak moi kompanii odeszli. A oni mieli umiejętności z leczeniem moich. O, w dupę. Bandyci to są. To nie idę. Dobra, zrekrutujemy sobie Kiergitów. Tak? Kiergici tu są? O nie, Swadiańscy. Aha, bo ten zamek jeszcze do Swadii kiedyś należał. Dawno temu. Oj, tylko że ja się boję, bo tutaj właśnie na terenach Khergitów jest dużo bandytów. Szybkich przede wszystkim jest ich dużo. No nie gońcie mnie, dajcie sobie spokój. Opłacić to ja na pewno nie będę na razie. <clears throat> Dobra, już 15 ludzi mamy. Tam jeszcze poza odcinkiem... To wiecie, ja was nie będę zanudzał. Poza odcinkiem trochę powalczę z bandytami, żeby na tych rekrutach doświadczenia nabić. I będzie dobrze. Taki odcinek miał być właśnie, tak jak mówiłem. No jeszcze chyba nie wznowili produkcji. No i proszę bardzo, jesteśmy na plusie. Opłaca się jednak otwierać ten handel. Zarobię więcej kasy, to jeszcze otworzę więcej tych sklepów handlowych. Jak mówiłem... O nie. O Jezu, jeszcze się przeteleportowałem, sorry. Jak oni mnie dogonią. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ta, Swadia jest tak potężna, że Wagierów na pewno pokona. Mhm. Nie, zajmują zamek. Ja pierdzielę. Coś duże się to ci Rodokowie robią, nie uważacie? No coś miałem powiedzieć i zapomniałem, no ja pierdzielę. Ach. Idę do zamku się schować, bo oni mnie tu gonią. O, już nie. Nie, no jakie mam tam iść, jak tam jest pełno bandytów. Jak mówiłem poza... Boże, cały czas się jąkam. Ach, kurwa. Masz, trzymaj to swoje złoto i wsadź. Ich tylko 19 było. No chyba se jaja robicie.
Ja pierdzielę. Jak mówiłem, poza wizją ich wyszkolę, jak i również spróbuję na turniejach troszeczkę kasy zarobić. Co mi dajesz? No dobra, dawaj wioskę, no w końcu. A pewnie jakaś zniszczona wioska, uwaga. Patrzymy, czy będzie zniszczona. Uwaga, aż mnie to ciekawi. Postacie. Uwaga. Jest! Zniszczoną wioskę dostałem! Dzięki ci, królu. Na pewno dużo za nią zarobię. Jest! O tym marzyłem zawsze. Śniło mi się to marzenie po nocach. Mhm. Pewnie. Ja pierdzielę. Jeszcze poza wizją spróbuję poplądrować kilka wiosek, żeby też się wzbogacić.
My men would like a word with you about your personal belongings.
Ilu was jest? No dobra, wam już nie będę płacił. Stójcie, jeżeli możecie. Stójcie tutaj, nie ruszajcie się. Jeżeli to będzie konnica, to dopiero wtedy. Konnica do was dojdzie. Tak, jest konnica. No to niestety. Ja jeszcze nie mam leczenia, no nie. Niech was szlag trafi. Dobra, z nimi sobie poradzimy spokojnie. Małych tu jest przede wszystkim. Jeżeli będą do mnie z włóczniami napierdzielać, to już będzie gorzej. Oho. Widzę, że oni mają jednostki też na kształt kergitów, czyli też kilka strzelających. Się tam kamieniami rzuca w ogóle, ja pierdzielę. Gdzie we mnie z tym oszczepem? No nie no, chyba jednak przegramy to. A pierdzielę, jak mnie jeszcze oni złapią, to się normalnie poklastam. Tak, tylko oni mają tak szybkie te konie. To są jakieś osiołki, pseudo-osiołki to są jakieś ich. Zostaw moich rekrutów. O, to jest 8. poziom na bandytach, yeah! To się nazywa skilla mieć. No dobra, aż takich strat nie będziemy mieli w naszych ludziach, na szczęście. Tylko nie blokujcie mnie, no panowie.
Ja. Masakra jakaś. Normalnie to jest masakra. Chodź tu, kurde, gnoju. No. Ja pierdzielę. O, jeden został zabity. O. No, opłacało się, szczerze mówiąc, atakować ich. Dobra. No to mi się nie przyda. Idziemy dalej ich rekrutować. Dobra, to teraz troszeczkę będę uważał na tych bandytów. Ja pierdzielę, to my co dalej mamy z trzema królestwami wojnę? Jeszcze nikt nie chce dojść. Jak oni mnie zaatakują... No patrzcie, no gonią mnie. No dobrze, że to jest w pobliżu ten lord. Przynajmniej oni się go w jakimś stopniu boją. Czemu ci bandyci są teraz tacy silni? Ja się pytam. Czemu? <clears throat> Dobra, już raczej większość będzie się mnie obawiać. A już będziemy mieli 64 ludzi. No. Oj, będziemy mieli dużo tych Rumunów w naszym oddziale. No nie. Uxkhal oblegają Kergici. Znaczy jakiś progres jest w osłabianiu tych rodoków, bo oni rzeczywiście za silni się stawali. Wow, czemu aż mam minus 28? Aha, bo ja tą wioskę kiedyś splądrowałem. No tak. Znowu ją splądruję. Czyli ją nie, ale wagierów to tak. Dobra, to co myślę, że będziemy już kończyć, to ja poza wizją zarobię troszeczkę kasy. Tak więc co, trzymać się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Swadia nie istnieje. <laughs> Tak więc teraz będzie, że od Swadii będą odchodzić ludzie i będą przyłączać się do poszczególnych królestw. Prawdopodobnie do Rodoków się przyłączą, bo to królestwo jest największe chyba.
Ta, do Rodoków albo do Wagierów, któryś z tych. Może do nas się trafi jakiś. Tak więc co, trzymać się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. No i na razie.